Witam wszystkich, ja jestem PokéKolekcjoner i to już trzeci odcinek z mojej Poké Kolekcji. Zaczniemy od Elite Trainer Boxów oraz figurek Amiibo, playmaty, dalej mam nieułożone karty oraz boosterek fabrycznie nowy E X Legend Maker z naklejką od polskiego dystrybutora I S Y kropka P L, więcej nieułożonych kart oraz Game Boy Color, limitowana edycja Pokémon, kolekcja moich boosterów z Black and White, X Y oraz Sun and Moon. Mam także starsze boostery, takie jak Base Set, o, Gym Heroes, Neo Destiny, Pop Series pięć, Heart Gold, Soul Silver, Soul Silver Triumphant, Platinum Supreme Victors i polski Diament i Perła. Tutaj kolekcja moich kart w albumach. Pokażę przykładowy album. W tym mam tylko dwie karty, ale są to karty specjalne, ponieważ jest to base set Shadowless. Pudełka po Build and Battle Boxach. Tutaj z tyłu mam fabrycznie nowe Team Decki z base setu. Puszki wypełnione różnymi akcesoriami do karcianki. Trochę więcej puszek. Tutaj karty w innych językach. Na przykład tu mam z japońskie Jungle, Gym Heroes oraz Gym Challenge. Nieułożone karty. Tutaj mm, karty, które mi się nie mieszczą w albumach z serii Sun and Moon, X Y i Black and White. Koszulki, karty z Sun and Moon, puste boosterki, między innymi boosterek Shadowless, base set. Tutaj kolekcja mm, płyt Polskie wydanie płyty Pokémon Złapie Wszystkie na kasecie magnetofonowej oraz C D, niemiecka wersja C D i inne płyty z muzyką Pokémon. Monopoly, Tempest Team Deck fabrycznie nowy, Dark Kadabra P S A z serii Team Rocket, kolekcja mm, filmów na V H S oraz płytach D V D. Tutaj bidon z Mirindy oraz kolekcja gier na Game Boya. Mm, dalej mam kolekcję nakrętek z Mirindy oraz Seven Upa. Tutaj rzadsze metalowe nakrętki. Mm, mam także blistery Sun and Moon Crimson Invasion w dużej ilości, plakaty zwinięte z filmu drugiego Pokémon oraz Detektyw Pikachu, oryginalne prosto z kin. Tutaj boostery Roaring Skies, w tym dwa booster boxy pełne. Tutaj będzie figurki. Z tyłu są Tazosy oraz polskie karty Diament i Perła, albumy na Metal Tazo, figurki, które są jeszcze zapakowane oryginalnie, niektóre z Pokémon Center oraz czasopisma i komiksy. Pokażę Wam przykładowy album z naklejkami Boomer oraz wieczkami. Pierwsza strona ze starterami, niestety jeszcze sporo brakuje. Tutaj więcej naklejek i wieczka z jogurtów Danone. Wszystkie są w koszulkach, aby były dobrze zabezpieczone.
Co więcej, mam trochę pluszaków. Niektóre są limitowane z Pokémon Center i film kinowy z pierwszego filmu Pokémon, który był w kinach dwadzieścia lat temu, dziewiątego lutego. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Na razie.